Społeczeństwo to sztafeta pokoleń i tak było przez wiele, wiele pokoleń, ale w trzeciej Rzeczpospolitej coś się zmieniło. Państwo niby tę pałeczkę w sztafecie pokoleń przejęło od kolejnego pokolenia, ale potem odwróciło się do seniorów plecami. Myślę, że wielu seniorów pamięta doskonale lata dziewięćdziesiąte, dwutysięczne i ostatnią dekadę jako dekadę pełną traum, dramatów, konieczności dorabiania, głodowych waloryzacji w czasach naszych poprzedników. Jeden z seniorów powiedział mi niedawno, że Donald Tusk, podwyższając wiek emerytalny, tak naprawdę zastosował metodę kradzieży na wnuczka. No bo rzeczywiście okradł seniorów z kilku lat emerytury. To bardzo dobre porównanie. To pokazuje jednocześnie, jak w czasach naszych poprzedników podchodzono do seniorów. Przypomnijcie sobie, szanowni seniorzy, nasze babcie, dziadkowie, nasze mamy, ojcowie, jakie były ówczesne waloryzacje. Przypomnijcie sobie, czy była wtedy jakaś trzynastka czy czternastka. A skąd? Zupełnie co innego działo się. Pamiętacie pewnie wtedy, jak robiono wszystko, aby starsze pokolenie się nie zbuntowało, to zastosowano takie hasło: zabierz babci dowód. Po to właśnie, żeby babcia się nie buntowała, żeby nie mówiła, co nie pasuje jej w, part- w państwie Platformy Obywatelskiej. Mówili, że nie ma pieniędzy na podwyższanie emerytur. Kłamali. Były te pieniądze. Pieniądze były w mafiach vatowskich. Pieniądze były właśnie tam, wszędzie, u, w portfelach u cwaniaków, u różnych oszustów, łajdaków. Takie było tamto państwo. Platforma Obywatelska. P O powinni się nazywać Partią Oszustów, bo to jest ich prawdziwa nazwa. To, jak podchodzili wtedy do starszego pokolenia. Szanowni Państwo, nie da się cofnąć czasu, ale można naprawić błędy po poprzednikach. Można przynajmniej część tych błędów naprawić. Dlatego właśnie rząd Prawa i Sprawiedliwości niedawno przyjął czternastą emeryturę na stałe. Drodzy emeryci, drodzy seniorzy, to jest od teraz świadczenie na stałe dla was. Nie pozwolimy, żeby ktokolwiek wam je zabrał. Ale oczywiście wiemy doskonale, jak postępuje Platforma. Najpierw przed wyborami jedno mówią, A zupełnie co innego robią po wyborach. Dzisiaj będą mówić, że oni utrzymają tę politykę społeczną Prawa i Sprawiedliwości, trzynastki i czternastki po wyborach. Gdyby, nie daj Panie Boże, tak się zdarzyło, że opozycja by przejęła władzę, zabiorą je oczywiście. Ale seniorzy są mądrzy, wiedzą doskonale, jak wyglądała ta rzeczywistość wcześniej, jak wygląda teraz. Wiedzą, że musieli dorabiać jakże często po cztery pięć złotych za godzinę gdzieś w firmach ochroniarskich i wiedzą, jak wygląda jesień życia teraz. Wiedzą, że nie starczało im na leki. Dziś opozycja czasami ma czelność czy bezczelność na dobrą sprawę mówić o, w naszym programie, w programie Prawa i Sprawiedliwości brakuje tego czy innego leku. Jest ich dwa tysiące. Dwa tysiące leków dla seniorów siedemdziesiąt pięć plus. I ten program poszerzymy na nowe roczniki seniorów od sześćdziesiątego piątego roku życia. Tak, szanowni państwo, to jest rzeczywista polityka. Polityka szacunku. Gdybym miał jednym słowem określić naszą politykę, to jest to polityka szacunku. Polityka szacunku wobec seniorów, polityka szacunku wobec odtrąconych, wobec zwykłego człowieka, szacunku wobec pracy, szacunku wobec zwykłych polskich rodzin. Polityka szacunku. I dlatego warto dbać, drodzy seniorzy, szanowni państwo, warto dbać o politykę szacunku. Warto, ponieważ znamy, domyślamy się, jaki jest nowy program pana Tuska, Platformy Obywatelskiej. Tamten zabierz babci dowód zamienią na zabierz babci portfel. Tak, tak, niestety wiemy doskonale, jak działają liberałowie na całym świecie. Neoliberałowie zostawiają tych, którzy są najbardziej potrzebujący, samym sobie. Nasza polityka jest odwrotnością tego, jak negatyw sprzed lat i pozytyw. Warto popatrzeć na to z takiej perspektywy. Warto nie dać się zwieść tym syrenim śpiewom, oszustwom naszych przeciwników politycznych. To fundament. Fundament to wiarygodność. Wiarygodność i szacunek. Nasza polityka, polityka rządu Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie premierze. Szanowni państwo, przechodzimy teraz do pytań. Jedna redakcja, jedno pytanie. Zapraszam media.
Dzień dobry, panie premierze. Michał Mitoraj, Polsat News. Ja chciałem zapytać o darmowe autostrady. Ile to będzie kosztowało budżet państwa? Co z prywatnymi odcinkami autostrad? No i czy nie jest to kolejny powód do sporu z Komisją Europejską w kontekście zapisów w kamieniach milowych odnośnie promowania transportu kolejowego?
Szanowni Państwo, kawa nie wyklucza herbaty. Oczywiście promujemy i bezpieczny ruch na drogach, i promujemy kolej. Najlepszym dowodem na to jest nasz krajowy program kolejowy, rozwijanie kolei, siedemdziesiąt sześć miliardów złotych. Już odtworzyliśmy ponad dwieście kilometrów zwiniętych przez naszych poprzedników linii kolejowych. To Platforma Obywatelska, a S L D to już w szczególności za pana Millera, pana Belki zwinięto ponad dwa tysiące połączeń kolejowych. Dramat kompletny. My oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, jak ważna jest kolej, odtwarzamy kolej i to jest kwintesencja naszego programu infrastrukturalnego. Drogi, tanie drogi, dobre drogi, powiatowe, gminne, to też negatyw i pozytyw, to co było kiedyś, drogi gminne, powiatowe i to, co jest dzisiaj. Każdy wójt, każdy starosta to powie. Wystarczy zapytać. Ale również, szanowni państwo, jeśli chodzi o autostrady, to tutaj w najbliższym czasie od pierwszego lipca wszystkie te, które, którymi zarządzają um, Krajowa Dyrekcja, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, to są dwa odcinki dzisiaj, chcemy, żeby były zwolnione z opłat. Całkowicie, już od pierwszego lipca. Ale może uda się także kolejny odcinek. Pracujemy nad tym, wymaga to negocjacji. Zleciłem ministrowi infrastruktury pilne prace przy tym temacie. Dyskusja o zwolnieniu z opłat autostrad, które są przyznane w czasach naszych poprzedników koncesjonariuszom, będzie trudniejsza. Będziemy prowadzić te negocjacje w najbliższych sześciu do dwunastu miesiącach i to też pokaże ten kontrast. Jakby częściowa prywatyzacja autostrad poprzez de facto przekazanie ogromnych, ogromnych środków na rzecz koncesjonariuszy w czasach naszych poprzedników i nasza polityka, czyli drogi dostępne dla wszystkich, najlepiej bezpłatnie. To jest ta różnica. Te pierwsze odcinki, pan redaktor pytał o koszty, będą, to będzie koszt około dwustu milionów złotych, może trochę więcej, zależy od, od analiz ruchu drogowego. Kolejne odcinki to kolejne kilkaset milionów złotych. Gdyby chcieć również um, zwolnić z opłaty autostradę wielkopolską, tą, ten odcinek od Konina do Nowego Tomyśla i Nowy Tomyśl Świecko, to będą kolejne setki milionów złotych. Będziemy negocjowali z koncesjonariuszami.
Dzień dobry, Monika Gałązka, Telewizja Polska. Panie premierze, zanim pan tu do nas przyszedł, spotkał się pan z seniorami, miał pan okazję zobaczyć, jak ten klub wygląda wewnątrz. Co pan słyszy podczas takich spotkań? Jakie znaczenie mają kluby seniora, miejsca dla osób, które są tu razem z nami, właśnie w takich mniejszych miejscowościach, jak chociażby tu w Skalbmierzu?
Szanowni Państwo, domy seniora w mniejszych miejscowościach to miejsce niezwykle ważne. To miejsce spotkań, miejsce aktywności, aktywności ruchowej, ale także artystycznej. Ja naprawdę chcę bardzo pokłonić się wszystkim seniorom tutaj, bo dawno nie widziałem tak wspaniałego rękodzieła. Naprawdę zachęcam także Państwa, redaktorów, media, żebyście zerknęli na to, co tutaj powstaje. To jest coś przepięknego. Podziwiam. Ja naprawdę jestem głęboko przekonany o tym, że takie domy seniora nie tylko służą temu, żeby chociaż trochę zapomnieć o samotności, która często jest przymiotem, często jest cechą um, osób na emeryturze, ale również, żeby wspólnie razem coś nowego tworzyć, żeby zachęcać się nawzajem do aktywności ruchowej. Tak, pani redaktor, szanowni państwo, domy seniora, które rosną jak grzyby na deszczu i po deszczu w całej Polsce, są niezwykle potrzebne. I Prawo i Sprawiedliwość z szacunku dla seniorów, z wdzięczności dla starszych, starszego pokolenia będzie przeznaczało coraz więcej środków na tworzenie nowych klubów seniora, domów seniora i na ich utrzymanie w całej Polsce.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Panie premierze, to jeszcze raz Michał Mitoraj, Polsat News. Chciałem zapytać o ostatnie sondaże dotyczące programu osiemset plus. Tutaj wiele osób no, nie popiera, wychodzi na to, że nie popiera tego pomysłu. Chciałbym poprosić o komentarz odnośnie tych sondaży.
Szanowni Państwo, przede wszystkim popatrzmy na program osiemset plus jako na program, który zlikwidował ogromne pokłady biedy w Rzeczpospolitej. To właśnie dzięki temu programowi w wielu miejscowościach, takich jak Skalbmierz tutaj w województwie świętokrzyskim, skończyły się zakupy na zeszyt, skończyły się upokarzające zakupy w sklepach, gdzie nie było na mleko, na chleb, na masło, że po prostu brakowało pieniędzy. Dzisiaj pomimo ruskiej inflacji sytuacja jest zupełnie inna. Właśnie dzięki temu, dzięki temu programowi. To pierwsza zaleta tego programu. A druga, program osiemset plus, pięćset plus, a zaraz osiemset plus, to program rozwoju naszych dzieci, rozwoju wszystkich dzieci, które otrzymują te środki. Ja słyszę te głosy ze strony opozycji. Naprawdę jest mi wstyd za opozycję, za Platformę Obywatelską, za ich akolitów, którzy mówią zabrać te pieniądze, którzy mówią one są niepotrzebne. Albo matka, która ma trójkę dzieci, to dostanie tyle, a tyle pieniędzy, bo, a nie pracuje jeszcze do tego. Człowieku, zastanów się, zastanów się nad tym, jakie ty głupoty wygadujesz, ty członku Platformy Obywatelskiej czy innych ugrupowań, które nie dostrzegają wielkiej pracy kobiet. Matka, która wychowuje trójkę dzieci, Dużo ciężej pracuje niż ty w tej swojej korporacji albo gdziekolwiek in-, indziej. Zastanów się nad tym, prawda? No właśnie, no właśnie. A co to za głupoty opowiadają? Dlatego, szanowni państwo, nie tylko ten program będziemy kontynuować, ale będziemy go rozwijać w przyszłości, aby służył polskim rodzinom.